Dzień dobry. Do nagrania tego materiału zainspirowały mnie ostatnie wydarzenia polityczne w Polsce, czyli wybory. Ponieważ wybory, jak to wybory, budzą zawsze bardzo, ale to bardzo wiele emocji i dzielą ludzi na takich, którzy popierają, na takich, którzy są przeciwko i uwypuklają bardzo wiele różnych cech, niekoniecznie tych pozytywnych. Dzielą społeczeństwo to na pewno. I teraz nagrywam ten film nie po to, żeby dywagować o polityce, nie po to, żeby rozmawiać o tym, kto jest dobry, a kto jest zły, tylko chciałbym się z Tobą podzielić kilkoma koncepcjami, które mi w swoim czasie bardzo pomogły poukładać życie. I zacznę tutaj od czegoś, co może wydać się na początku bardzo prowokacyjne. Natomiast zanim się oburzysz, proszę wysłuchaj tego materiału do końca, bo tak jak mówiłem, nie mam tutaj zamiaru dzielić nikogo na jakiekolwiek grupy, to zostawiam właśnie politykom. Wiele lat temu, kiedy moje życie jeszcze nie wyglądało do końca tak, jakbym sobie tego życzył, miałem wiele różnych problemów związanych z finansami, z używkami, długami i tysiącem innych nieciekawych spraw. Na jakimś kanale, nie pamiętam już do końca, który to mógł być, usłyszałem jedno zdanie. Był to właśnie taki okres, kiedy ceny paliw szły bardzo mocno do góry, chyba to był taki pierwszy znaczny wzrost od dawna. I usłyszałem coś takiego. To nie paliwo jest drogie, tylko ty za mało zarabiasz. Na początku bardzo się wściekłem, bo pomyślałem sobie, łatwo ci to mówić, jak masz kasę, <laughs> jak jesteś poukładany i masz już swoje życie na miejscu, to wtedy sobie możesz takie mądrości tani coachu prawić. Ale po jakimś czasie to stwierdzenie zaczęło w mojej głowie dojrzewać i zacząłem odkrywać trochę inną perspektywę patrzenia na wszystkie rzeczy. Dzięki temu jednemu zdaniu zdałem sobie sprawę, co to naprawdę znaczy, żeby zwracać uwagę tylko na to, na co mam realny wpływ, a wszystkie inne rzeczy po prostu zostawić. A co więcej, wyewoluowało to do takiego głębokiego zrozumienia, że każdą rzecz, tą, na którą nie mam wpływu, mogę wykorzystać jako swoją dźwignię. I teraz mieliśmy w Polsce zmianę władzy, można powiedzieć, tak? Nie interesuję się mocno polityką, ale na potrzeby tego filmu poczytałem sobie newsy. Dlaczego się tym w ogóle nie interesuję, opowiem Ci o tym zaraz. Ale chciałem tutaj zwrócić uwagę na taką jedną rzecz. Kiedy stara partia była u władzy, pełnej władzy, podnosiło się mnóstwo głosów na temat tego, jacy to oni nie są źli i w jaki to sposób przez nich życie w tym kraju jest nieznośne i niemożliwe. I teraz nie zrozum mnie źle. Jeżeli jesteś w grupie, która faktycznie doznawała negatywnych konsekwencji ich decyzji, ich poglądów, ich władzy, to rozumiem Cię, masz powód, żeby się wściekać, żeby być zły czy zła. Jeżeli jeszcze na to wszystko faktycznie w jakiś sposób Ci się oberwało, rozumiem to i tak jak mówiłem, nie mam zamiaru tutaj nikogo usprawiedliwiać czy tłumaczyć. Może osłodzi to trochę fakt, że też jestem w grupie poszkodowanej, bo jestem przedsiębiorcą i w przedsiębiorców w pierwszej kolejności wszelkiej maści podwyżki uderzają, ale to jest temat w ogóle na zupełnie inny film. I teraz to, co chciałbym Ci przekazać, to to, żebyś poobserwował lub poobserwowała, w jaki sposób ci ludzie, którzy wcześniej nadawali na tamtą partię, będą się zachowywali teraz po zmianach. Bo obserwuję to już od kilku takich wydarzeń, czyli od kilku wyborów, że są ludzie, którzy narzekają i są ludzie, którzy działają. Są ludzie, którzy zawsze będą widzieli problem, zawsze będą widzieli, co się złego dzieje i są ludzie, którzy będą się zajmowali sobą. Ta pierwsza grupa, dla niej tak naprawdę nie ma większego znaczenia, kto jest u górze. Zawsze ten, kto jest u górze, okazuje się być na koniec zły, na koniec być oszustem, na koniec być tym, który nie dowozi obietnic i, co najważniejsze, okazuje się być przyczyną ich niepowodzeń w życiu. Jest też ta druga grupa, która się nie zajmuje tymi tematami, na które wpływu szczególnego nie ma, a zajmuje się sobą i swoim życiem. I przynajmniej część tej grupy w każdych warunkach poprawia swoją sytuację materialną lub po prostu swoje życie. Bo jeżeli prześledzisz historię ludzkości, to okaże się, że w każdych, nawet najmroczniejszych czy najtrudniejszych czasach okazywało się, że był ktoś, kto był w stanie przechytrzyć ten system, wymyślić coś innego, jakoś to poukładać, wyjechać gdzieś, z kimś się ułożyć, coś zrobić, żeby żyć według własnych oczekiwań i żyć na własnych zasadach. I tak na pierwszy rzut oka wydaje mi się, że dużo korzystniejszą opcją jest właśnie być w stanie sobie w życiu poradzić i poukładać to tak, jak chcesz to sobie poukładać, zamiast być poszkodowanym przez system, prawda? I znowu, zanim się wściekniesz, posłuchaj proszę dalej, bo chciałbym się z Tobą podzielić kilkoma historiami z mojego życia, czy kilkoma koncepcjami, które po prostu pozwolą i pomogą zrobić to również Tobie. Mogę się tutaj podzielić z Tobą historią z początku samej pandemii. Kiedy wybuchła ta cała pandemia, działałem wtedy jeszcze w branży, można powiedzieć, fitness, w branży sportowej. Prowadziłem swój klub, swoją siłownię, swój właściwie klub trójboju siłowego oraz byłem trenerem trójboju siłowego oraz przygotowania siłowego do sportu. Czyli pracowałem ze sportowcami, pracowałem z ludźmi, którzy chcieli podnosić sztangi i budować swoje ciała, siłę i sprawność fizyczną. Całość mojego biznesu opierała się całkowicie na działaniach stacjonarnych wewnątrz sportowych klubów.
I z dnia na dzień okazało się, że pani w telewizji powiedziała, że wszystkie kluby w całej Polsce muszą być zamknięte. Nie mieli gdzie tego zrobić, więc byłem ograniczony tylko do swojej małej przestrzeni, do swojego miasta i byłem jeszcze skazany na to, że ludzie, którym tą przestrzeń mogę udostępnić, i tak zbytnio się boją pani w telewizji, bo na prawie wcale pandemia nie była oparta. I teraz można sobie pomyśleć, że z dnia na dzień straciłem całkowicie źródło dochodu, tak jak straciło to mnóstwo moich kolegów i koleżanek z branży, trenerów, trenerek, specjalistów i tak dalej. Natomiast kiedy usiadłem do stołu razem z moimi ówczesnymi wspólnikami, to zadaliśmy sobie jedno bardzo ważne pytanie. W jaki sposób na tej całej pandemii możemy skorzystać bardziej, niż gdyby się ona nigdy nie wydarzyła? I to pytanie sprawiło, że rozpoczął się zupełnie inny proces myślowy. Proces inny od tego, Jezu, co ja teraz zrobię, co włożę do garnka, na jak mogę na tym wszystkim skorzystać. I wtedy wpadliśmy na pomysł, żeby wejść w branżę szkoleń online. Wierzyliśmy w to, że nie da się nauczyć ludzi, jak dźwigać sztangi za pomocą filmu w internecie, więc długo się opieraliśmy rękami i nogami przed tym pomysłem. Natomiast sytuacja zmusiła nas do tego, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy na pewno, a jeżeli nie jest to do końca prawda, to jak to zrobić, żeby takie szkolenie naprawdę działało i było korzystne i skuteczne. Zaprojektowaliśmy taki system, stworzyliśmy taki produkt i ludzie bardzo chętnie z niego skorzystali, bo byli zamknięci w domach, mieli więcej czasu i chętnie ten czas na początku przynajmniej pandemii poświęcali na to, żeby się rozwijać. Okazało się, że ten rok, kiedy pandemia wybuchła, był najlepszym rokiem do tej pory w tamtym biznesie, jeżeli chodzi o obrót. Zaczęło się tylko od jednego pytania, które całkowicie przeramowało całą tą sytuację, przed którą zostaliśmy postawieni. Idąc za ciosem, opracowaliśmy system, w jaki sposób można legalnie w czasie pandemii mieć otwarty klub po konsultacjach z prawnikami i zacząłem to sprzedawać do innych klubów. I na utrzymanie już było. I teraz z tego wszystkiego płynie taki jeden wniosek, że to nie chodzi tylko o to, żeby olać to, czego nie możesz zmienić. Nie chodzi tylko o to, żeby skupiać się na tym, co możesz zmienić, czy na sobie, ale chodzi o to, żeby każdą taką przeciwność losu potraktować tak, jakby działa się ona dla ciebie. Czyli zadajesz sobie pytanie, jak mogę na tym skorzystać lepiej, niż gdyby to się nigdy nie wydarzyło. I tutaj zobacz, wróćmy do naszego przykładu z paliwem. Jeżeli założę, że to nie paliwo jest za drogie, tylko ja za mało zarabiam, to na paliwo, na cenę paliw nie jestem w stanie wpłynąć, nie wiem, siłą woli. Mogę to zrobić pośrednio za pomocą wyborów, ale też no nie do końca, bo jest to temat trochę bardziej skomplikowany na cały osobny film. Ale mogę zrobić coś z moimi zarobkami. Niezależnie czy pracuję u kogoś, czy prowadzę swój biznes, mogę coś zrobić, żeby podnieść swoje kwalifikacje, podziałać inaczej, awansować, nabyć nowych umiejętności i zacząć zarabiać więcej. I teraz zobacz, co się tutaj dzieje. W momencie, w którym państwo zaczyna ssać we mnie pieniądze, podnosi mi ceny paliwa i można powiedzieć, że chce mnie dojechać i ja podejdę do tego w taki sposób, jak mogę na tym skorzystać lepiej, niż gdyby tej podwyżki nie było i faktycznie to robię, a na pomysł, jak to zrobić, wpadam, kiedy zadaję poprawne pytanie, a nie kiedy po prostu próbuję uciec przed rzeczywistością. Kiedy faktycznie do tego dochodzi, że rozwijam siebie, rozwijam swój biznes, czy zwiększam swoje dochody, to okazuje się, że państwo swoim ruchem tak naprawdę robi mi prezent i sprawia, że się rozwijam i że mam mniej w życiu problemów. Czyli można powiedzieć, że pracuję dla mnie. I z perspektywy wielu lat, bo całe życie byłem raczej urodzonym buntownikiem, wydaje mi się, że jest to właśnie prawdziwa forma buntu. Buntu, który nie polega na tym, żeby negować rzeczywistość, upiększać ją albo od niej uciekać, tylko wykorzystywać system w taki sposób, żeby zawsze realizować swoje cele. I dokładnie do takiego podejścia Cię zachęcam w obliczu różnych rzeczy, które w polityce dzieją się w Polsce, bo jak wspomniałem, jestem przedsiębiorcą, nie robię tylko tego, co nazywamy Inner War Saga. I można by przypuszczać, że to, co się dzieje w polityce, bardzo mocno uderza w biznes. A powiem Ci szczerze, że totalnie się tym nie interesuję. Jeżeli podnoszą podatki, powie mi o tym księgowy i wymyślę coś, żeby zarabiać więcej niż przed podniesieniem podatków. Jeżeli zmienia się prawo, to jest prawnik, który będzie się tym martwić i powie mi, jakie zmiany muszę wprowadzić w umowach czy w regulaminach. Jeżeli zmieni się coś do tego stopnia, że nie będę chciał tutaj być, to po prostu się stąd wyprowadzę. I taką możliwość daje właśnie zajmowanie się całkowicie sobą, nie bacząc na to, jakie rzeczy dzieją się w tym zewnętrznym świecie. I wiem, że ta koncepcja może na początku budzić wiele sprzeciwu. Wiem, że ta koncepcja na początku może budzić te wszystkie pytania, okej, ale jak? Albo może budzić różnego rodzaju racjonalizację, że w moim wypadku było łatwiej, w twoim jest trudniej, ty masz taką sytuację, ja mam taką. Okej, każdy ma swoją historię i potraktuj to wszystko po prostu na zasadzie treningu.
Daj sobie szansę, żeby spróbować. Nie oczekuj, że pierwszego dnia wymyślisz genialny pomysł, który całkowicie zmieni twoje życie. Nie oczekuj tego, że to będzie łatwe, bo ja nie jestem z tych, którzy ci powiedzą, że budowanie czegokolwiek jest łatwe, jak masz magiczną metodę, to zrobisz to w 2 tygodnie, bo to nie do końca tak działa. Tylko potraktuj to jako niesamowitą podróż, która na końcu będzie służyć przede wszystkim tobie, bo o to w tym wszystkim chodzi. Także liczę na to, że te kilka koncepcji, kiedy przetrawisz je przez swój umysł, skonfrontujesz ze swoimi doświadczeniami, swoją historią i swoją sytuacją, mogą przynieść tobie więcej niż możesz się spodziewać i tego ci gorąco życzę w tym materiale. Dzięki ci bardzo za uwagę, za to, że jesteś tutaj. Daj znać, co ty myślisz w komentarzu i oczywiście, jeżeli chcesz więcej materiałów na temat mindsetu, podświadomości, wysokiej skuteczności, zostaw suba i widzimy się w kolejnych materiałach. Dobrego dnia, trzymaj się.